Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Witajcie, z tej strony Aku70. Dzisiaj nagrywamy FIFA 17, a konkretnie FUT Draft, ponieważ kupiłem grę przedpremierowo i dostałem kod i wpisałem na rodzinie i także wiecie. I dostałem żeton draft. No i zagrałem sobie po prostu w draft. Po prostu draft. I tak myślę, że przez 5 tygodni pojawi się FUT Draft. I bardzo, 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 bardzo przepraszam, że nie było długo odcinków. No ale nie miałem czasu, że tak to powiem. Komentarz zbędny. Przepraszam, ale prawa autorskie wymagają, bo nie sobie usunęli FUT Draftu. No, Ultimate Team. Na razie mam skład do niczego. Nie wiem, pokażę wam. Bo teraz coś takiego stworzyłem. O. Jej, dostałem te nowe stroje. Ale ten jest bardzo ładny. Reszta mi się nie podoba, ale ten mi się podoba. Użyj za termalikę. Okej. No i tak myślę. Kasabin? A Kasabin użyję. Ale będę miał ciemny. Albo nie. Nie, Kasabin wymienię. Na to. Mi się bardziej podoba i zresztą tamte są czarne już. Wszystkie karty do klubu, tak. Także to no nie widzę, ale moje paczki. Paczka żeton draft, paczka pożyczeń wielkich z wielkich gwiazd. Co to jest? Hazard! Świetnie. Okej. No, aha. Ej, co ja nie mogę zrobić? Wejść do klubu. Mhm.
Dobra. Sumuję kontrakty. Aha, tak to działa. Dobra, teraz otwieramy sobie ten draft. Mamy drafta. Wykorzystaj żeton draft. No i właśnie w tym momencie zaczynamy. Gra w dziadka to proste. Nie wiem, potem może zrobimy sobie grę w dziadka. Może. O, skład wam pokażę na szybko. Takie byle co. Hunter kontuzjowany. Jedziemy. Czy chcesz użyć żetonu draft, by rozpocząć turniej? Tak. Okej. No, to było pewne. Messi? Messi. Aha. Dobra. Miałem podpowiedzieć. Patrzcie, zlagowało mi się zaś. Okej. Pierwszy draft. David Villa. Benteke. Mam nadzieję, że Ronaldo. Manolito. No dobra. Coś bita Liga Hiszpańska. Dobra, Modric. A może Busquets? No to dam Bendera licząc, tu wypadnie Kroos. 38 pace'a, nie no. Pardo. Pardo, tak? Dobrze to czytał? Pardo. Nie wiem, kto to może wypaść. Demarcos. Joe Fran. O nie, wolę Demarcosa. Więcej pace'a. Biorę wielkie nazwisko. Pogba.
Jeszcze nie wiem, ale ten... Okej, Savić. Chodź. I na lewy skrzydle kto? O, Felipe Luis, on często wypada. 60 grania, no. Jak mówią, że takie ważne jest granie, no to nie wiem, jak to pójdzie. Taki Benzema czy Suarez by się przydał. Bale, James. Nie no, Bale'a nie wezmę, ale James. No tak. Co tak to chciałbym zgrać. Okej. Ale to się ścina, widzę. Di Maria, Bacca. Nie no, wezmę Bakkę. Ja go nie no, w sumie mogę gadać teraz, jak nic nie wypadnie. Laporte. Świetnie. Tak mu z Pace'em zjechali. Ile mu Pace'a zabrali? Nie no. Carrasco. Świetnie. Teraz tylko napastnik, tak? Został. No mam wielkie nadzieję, że i on się pojawi. Bakambu! Świetnie. Nie no, jeszcze bramkarz, no Ikera, no Ikera by trzeba było zamienić za kogoś. Za Navasa, Ter Stegen. Koszta. <laughs> Nie było kogo wybrać, tak szczerze. Ciekawego. Balotelli. No Lito, Balotelli, Vela. Lukas najwyżej potem. Pace'a trochę doda. No. No. Parejo. Nie wiem, może dla ciebie? 67 Pace'a. Nie no, dobra. Trochę więcej Pace'a ma. 54 Pace'a, no. Jakoś mnie nie przekonuje. Dobra.
No i nic ciekawego nie ma. Papadopoulos. No. I to nikt. Pereira. Okej. Kogo tu mamy? Oj, się bałem właśnie tego, że tu nie wypadnie żaden bramkarz. Nie no, Pejsa nie ma, no. Z komą za ciebie. Czy nie, Bentekę chyba bym usunął Bakę. Albo tak to bym zrobił. Nie no, bramkarza to chyba raczej nie będziemy potrzebowali. Dobra. Menadżer. Liga. Premier League. La Liga. La Liga Santander. Świetnie. No, podsumowanie Messi. 84. Okej. Nagrody, dobra. Zagraj mecz. Dalej. Co, nikt nie gra drafta? O. Okej. Ale ładne te stroje są. Okej. Graj. Jedziemy. Tak, jaki on ma skład? O, lewego ma. Ronaldo. Ej, no. No. No, dobry skład ma, no. Okej. Dajesz. Messi. Nie, to jest Demarcos.
Okej. No, klasyk. A tylko przy nagraniu tak mam, że głosu nie mam. Czy nie wiem, bo może też nie mam przy nagraniu, bo ja raczej nie gram w oknie, tylko w pełnym. A program do nagrywania nie wiem czemu mi nie łapie, jak mam na pełnym ekranie. Wiecie? Tego mam w oknie. Ale zagrał, ło. No koleś, wiesz Carrasco, no. To jest denerwujące. Jak masz... Słyszysz, grasz, grasz, a tu nagle cisza. Właściwie jakieś tam błędy mam. Dobrze. Nie! Się zagapiłem. No świetnie, Ronaldo, świetnie normalnie, no. Dobra, ale my mamy Messiego. Lionel. No. Ale to miałem do Demarcosa, ale to schrzaniłem. No, ale mu tutaj skracam. Świetnie. Ej, no Demarcos, miałeś rzucać, a ty co? No, świetnie, Casillas. Do Carrasco. Nie wiem, jak kogoś oglądałem, nie wiem, czy to był Koza, czy ktoś inny, czy Kamyk. To gra... Czy może Lachu, może Jacob, może Nexium, a może Wibe, nie wiem. Ja też miał Carrasco i był zachwycony jego grą, także mam nadzieję, że też się zachwycę, Jezu. Ale to denerwuje ten głos, nagle nie masz głosu. No tak trochę wstyd przegrać, tak. Pierwszy mecz, pierwszy draft, pierwsza porażka. Nie! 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 Nie, no dobra. Pech przy nagrywaniu, pech youtubera.
Goal for the visitors, number 9, Robert Lewandowski.
No, ale potrafię grać. No. Strzelaj! Jeju, no nie no. Jest Bakambu, no masz pejsa, no to go wykorzystaj. Myślę, że będzie bestia w tym Bakambu, ale na razie to na bestię się nie zapowiada. Słuchajcie, za niedługo zamierzam zrobić pack opening z FIFA 17, nie wiem, potwieramy parę paczek. Nie powiem, ale zamierzam, tylko mówię, że zamierzam. A kiedy to będzie, nie wiem. No, zobaczymy, dokąd on tam zagra. Aha. Nie, no dobra. Kiwki. No, Bakambu, świetnie. Easy peasy, easy peasy! Nie! Nie! Taki easy peasy. Świetnie, Carrasco. Wypuść tą piłę. Modric, no! Nie, dobra. Takie strzały. I w to Ronaldo będzie. Myślałem, że a jednak do Arda. Rana, no. Okej. Osty. I piszcie w komentarzach ten, z jakiego klubu chcecie mieć, karierę. Czy wolicie cały czas Ultimate Team? Nie, myślę, że karierę zrobić, nie wiem, takiej Legii. Tak wygrać, taki cel, wygrać z nią Ligę Mistrzów. W realnym życiu niemożliwe, ale to jest FIFA. Nie, jak oni spychają Messiego. Tak mu w ogóle Pace'a ten wzięli. Przez co pewnie, że już nie jest na okładce FIFA. Ale to easy se porobił. Easy. Easy. Easy takie. To easy jedziemy.
Nie no, ja nie zwracam uwagi na ten głos, ale ja nie wiem, czemu tak się dzieje. Piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. Czy to jakiś błąd jest, jak się gra w oknie, czy ja mam coś przy nagrywaniu nie tak. Ja coś pokombinuję, żeby było w pełnym ekranie FIFA, no ale nie obiecuję, że to będzie, bo ostatnio coś próbowałem w demo, ale nie wychodziło. I nie, przegrywam 3-0 aż. Nie no.
Goal for the visitors, number 11, Samu Castillo.
Tytuł. Ten wylosowałem ten. Eden Hazard. Najgorszy draft ever.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
No. Nie no, ale... Nie wiem, albo zrobię ten, nie wiem kiedy zrobię draft, bo potem na pewno nie będę miał ten draftów. No. Okej. Bakambu, Carrasco. Jeśli miałby też teraz tę formację zmienić. Ale chyba... No, a tak chyba sobie wezmę Baka. Albo Komana. Dobra. Chyba, że Carrasco poślę. Nie no, dobra, tak. Ten Pardo, nie no, pejsowo nie wytrzymuje. Lucas.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch.
No, Carrasco. O, nie w tą stronę. I w ogóle mi ta kiwka miała być Berbatow wspinanie. Mhm. Już. Przecież tu? A się ziomek się udało easy przebiegnąć. Wiedziałem, wiedziałem. No i teraz tu. Oj, Di Maria, no. Wracaj się szybko, Felipe Luis. No. Okej. Nie, już tego raczej nie wygram. Nie, jeszcze otworzymy paczki po drafcie, pewnie będą... Czy niby polepszyli tę nagrodę z tego... Z draftu, no bo... Się grało z draft, no i się nic nie dostawało tak praktycznie.
A mogę to sobie zostawić. James, no! Iniesta wygrał główkę. No, na razie tutaj. Okej. Lukas. Nie wywracaj się tak. Ale to miałem wypuścić tą piłkę i miał się przedrzeć fajnie. I faul. Jakby to jest krzesło. Jakie odgłosy wydaje. O, słyszycie? Komano. No świetnie, Koman. Ale tutaj może coś z tego będzie. Carrasco. Na plecy przecież. Nie! Te rzuty rożne, których jeszcze nie obczaiłem. Dobra, to powinno być Boże miejsce. Ach! Le. Kingsley. No i tu ślisko, ale... No... Lukas. Dajesz. Paul. A ty co, Lukas, wyprawiasz? Nie. A się bawię? Uhu. No. Casillas, świetnie. I do Messiego. Messi. Wypuszczę tego Komana, no. Ale nie tak to miało wyglądać.
No i jeszcze raz przepraszam, że nie było długo odcinków, no ale no... Nie miałem czasu nagrywać. Nie no. Coman. Kingsley, no. A te strzały po ziemi tak denerwują. Nie umiem ich wyczuć zresztą. Nieraz raz kliknę i normalnie 16 by górą strzelił, a tu po ziemi. Płasko. No nie, jakby mi strzelił lewy, to... Co to było? Ale Lukas to... Myślałem, że ty to przejmiesz. Jeszcze faul, co? Nie. Trochę. Nie no, brak porozumienia ma ten Casillas. Bramkarz musi mieć zgranie, przynajmniej wiecie. Po moim odcinku, że zgranie jest ważne w tej Fifie. Carrasco. Easy Mi się wydaje, że oni tak zrobili specjalnie tym zgraniem, tak wszyscy się ten... Byli źli. O! Candy Cup, ojeju! I tak wszyscy ten i jej ten. I jej to usłyszało, no i zrobili tak, że nie ma zgrania i są wolni zawodnicy, beznadziejni itd. Itp. No to sami sobie ludzie do tego doprowadzili. Według mnie no na początku to tak taki, on był coś takiego, no powiedzmy takiego Ronaldo, tak, ma szczęście w paczce. A co, że La Liga jest droga, no i co no wtedy, no. No i Messi jest, no do niczego, tak? No tylko go sprzedać. Ułożyć jakiś taki, no nawet spoko skład, no ale... Nie, nie Jezu, jak... Nie, no mnie to poprawi, te rzuty wolne są takie... I te strzały nie denerwują takie. Czyli co, no? Co? Co się stanie? Quick? Co się ten? Może wyjdzie z gry i tak szczęściem przejdziemy dalej. Kto to wie? Kto to wie? Nie, raczej nie. Marco Asensio. Messi, no. Się zdziwię, jakby tą główkę wygrał. Okej, okej. O co chodzi, Lukas? Lukas! No, tu Messi teraz. Jesteś Messi! Messi! Nie, się dał przepchać. Dobra. 4 minuty doliczone, te fifowe oczywiście.
O, ale przegiąłem. Uuu, ale jestem zły na siebie. Nie no, to uznaję jako nieudany FUT draft. Bardzo nieudany FUT draft. Nie, naprawdę, naprawdę, nie no dobra. To byłoby 5-0. A czy byłoby 4-0, przepraszam. Nie no, to był fatalny mój występ. Może następny FUT draft będzie lepszy. No i otworzymy sobie złota paczka. Na nic strzałowego nie liczę. No. Nie no dobra, ten Lolo. No dobra, kontrakty. O, 1000 monet. Takie za free. Tak, to wszystko do składu teraz trzeba zbierać. Na skład Building Challenge. Ale sama. Ach, Lachu go trafił w pack and play. Ale same. O, ile zawodników drapło. Albo zrobimy karierę Napoli Milikiem Zielińskim i Zielińskim, no zobaczymy, no. Kto? Marcelo, fajnie. Fajnie, fajnie, Marcelo. I kolejne 1000 monet. No proszę, to mi się... Ale trochę się podoba to. No to co, no to... Tyle, no. No i się żegnam. No cześć!